Ale dzisiaj piękny dzień. Ciekawe, czemu kopacze zbierają się przy arenie. Pójdę to sprawdzić.
Zapewne masz rację. To nie było zbyt. Może. Zawsze.
Witam ludność starego obozu. Dziś ogłaszam wymianę kopaczy z kopalni. Strażnicy będą chodzić wieczorami i zbierać wszystkich potrzebnych wymienników. Radzę nie stawiać oporu. W innym razie strażnik użyje przemocy lub nawet zabije.
Kto to jest?
To Nord, najważniejszy cień w obozie. A ty pewnie jesteś ten nowy.
Tak.
Nie martw się, szybko się przyzwyczaisz.
Wszystko dzieje się na zlecenie potężnego Gomeza, który włada tym obozem. Radzę każdemu przygotować niezbędne rzeczy do pobytu w kopalni. Żegnam.
O co chodzi? Po co tak szybko przybiegłeś?
Dzisiaj ma się odbyć wymiana kopaczy, lepiej już się przygotujmy.
Masz rację, chodźmy.
Tak, panie? Wzywałeś mnie.
Chciałem ci powiedzieć, że doszedłem, kto będzie dziś zbierał kopaczy, i to będziesz ty. Proponuję, abyś już zaczął. Nie chcemy przerwać pracy w kopalni.
Dobrze, panie.
Pamiętaj zawsze, co by nie było, Innos jest potęgą, a ty jesteś jego sługą. Zawsze stawaj po stronie światła, Marcos. Zawsze stawaj po stronie światła.
Hej ty, wstawaj.
Co jest?
Wszyscy kopacze już się zebrali, tylko ciebie brakuje.
Tak, już idę. Tylko coś zjem.
Witam wszystkich zebranych. Dziś wybiorę dwóch kopaczy, którzy pójdą pracować w kopalni. Ale ostrzegam, praca w kopalni to nie przelewki, dlatego wybiorę tylko najlepszych z was. Dobrze, możemy zaczynać. Wybrani niech jak najszybciej stawią się przy głównej bramie. Żegnam.
Czekaj, lepiej się w nic.
Nie chciałbym teraz być w jego...
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
To nie mój problem. Lepiej się do tego nie mieszać.
Ciekawe, czemu ten strażnik wybrał akurat ciebie.
Tak, to jest interesujące. A jak będziesz w kopalni, to przynieś trochę piwa.
Ja to się nad tym nie zastanawiam. Po prostu wykonuję rozkazy.
No więc pozostało ci iść do bramy. Powodzenia i do zobaczenia.
Oby.
Mam już dość tej paplaniny. Pogadajmy lepiej.
To się już więcej nie chciałbym być w jego skórze.
W końcu przyszedłeś. Jesteś już gotowy do drogi?
Tak.
Więc ruszajmy.
Hej, to nie z waszej trójki jeden kopacz poszedł na zmianę do kopalni?
Tak, a co?
Szkoda mi go, praca w kopalni to ciężka sprawa.
Jak go znam, to sobie poradzi.